Gramy po 10 dniach czy po 12 dniach treningów, to jest niewiele i nawet delikatnie mówiąc trudna sprawa. Natomiast no, jest to też pewna forma przygotowania i myślę, że zawsze piłkarze ręczni wolą rywalizować niż biegać po stadionie, czy po lesie, czy po hali. Tym bardziej, że no mówię, zespoły na pewno dobre. Tym bardziej, że każdy z nich ma swoje jakieś inne cele w tym sezonie. My mamy oczywiście też inne założenia. Wiemy już, z kim będziemy grali w Lidze Polskiej i w jakiej kolejce i wiemy też, z kim będziemy grali w pierwszej fazie Ligi Mistrzów. Także to jest, myślę, że dla nas dosyć istotne i następny tydzień po Kielce Cup wyjeżdżamy do Niemiec, czyli tego grania będzie sporo teraz. No i przez to, że ten turniej został tak troszeczkę przełożony do przodu, musieliśmy też wcześniej rozpocząć przygotowanie.
No są to drużyny klasy europejskiej, ale wiadomo, że to nie jest już tego ścisłego topu.
Troszeczkę w innej fazie są przygotowań niż my, bo gdzieś zaczynają ligi wcześniej, grę o europejskie puchary. Dlatego na pewno będą lepiej czuli się z piłką, ale my będziemy im przeszkadzać, żeby z tą piłką czuli się jak najgorzej, a żeby nam szło jak najlepiej.
Dużo zmian nie było, tylko kwestia tego przypomnienia, a dwóch zawodników to nie jest jakaś rewolucja, tylko to jest, powiedzmy, wiadomo, klasa jest bardzo duża, ale na pewno łatwiej jest się zrozumieć tym dwóm z resztą zespołu, niż jakby miało być wymienione pół zespołu. Więc uważam, że dogadujemy się bardzo dobrze i to kwestia tylko czasu, jak nowi zawodnicy załapią nasze zagrywki i nasze ustawienie na boisku.
Dziękujemy.